Czemu mi ten obraz tak się rozjaśnił? O, za...
Nic nie robiłam, nic nie grzebałam.
No nie, wiesz co, to wszystko jest w ten, w automacie. Ja się nie bawię w żadne takie inne rzeczy. A, bo ja pod światło robię.
Szkoda, że nie ma tego Greenendala.
Następnym razem będzie.
Ten jest świetny. <laughs> Taki głupek.
Następnym razem będzie.
Ja się zapisałam na następny, nie? Na następny też się zapisuję.
No, mam cię wpisane. Na następne zostało mi jedno miejsce.
Które?
<laughs> Nie no, jedno ogólnie zostało mi już miejsce.
Na listopadowe?
Na październikowe.
Na to, co jestem zapisana.
No, tak, tak.
No. A na listopadowe widziałam tam chyba trzy osoby są.
No.
Widziałam Borę, Ksandora, nie?
No.
A czemu Bory nie ma?
Bo nie mogła przyjechać teraz.
Szkoda.
Bo ona też w soboty czasami pracuje i...
Nie dogodzisz.
I znowu będę musiała dźwięk podkładać. Chyba za...
Ale fajne to, fajne robisz te podkłady.
A wiesz co, ja nie wybieram, ja po prostu wrzucam najbliższy utwór, który się zgadza mniej więcej czasowo.